No i teraz idziemy dalej. Doroty Perkins, Topshop, a my uderzamy tam, na sam koniec, do River Island. River Island pokładam największe nadzieje, chociaż żeby kupić jedną z dwie rzeczy. A potem pójdziemy do BM-a i w BM-ie fajnie jak kupię też coś z ozdób, to już będę zadowolona. Tutaj mamy Doroty Perkins, ale tutaj nie bardzo jakby coś dla mnie. Tak to wygląda. Mamy też różne przeceny, zniżki. Czy chce nam się tu wejść, czy nam się nie chce tu wejść? Czekajcie. Czy wejdziemy, czy nie wejdziemy? Czy zajrzymy, czy nie zajrzymy? A nie wiem. Nie chce mi się, szczerze wam powiem. Nie widzę, żeby tu były raczej takie rzeczy dla mnie. Tutaj mamy sportowy. Do sportowego to może niekoniecznie. Next. W Nexcie czasami są fajne rzeczy, zwłaszcza jak są właśnie jeszcze przeceny, ale tutaj akurat takie większe przeceny szykują się od 2 lipca. Także 2 lipca coś się będzie działo. Costa u góry, ale chyba nieczynna. Tutaj dalej co mamy? Też Next. Next i idziemy dalej. Idziemy Superdrug i idziemy do gdzie idziemy? Do River Island. Także tak wyglądają zakupy, słuchajcie. No nie jest ciekawie. Myślałam, że większa kolejka była, uwierzcie mi, pod Primarkiem. Także tam faktycznie się coś działo. Tam było dużo ludzi. Ale akurat bardzo mocno padało, więc siłą rzeczy nie wyciągałam aparatu. Także zajdę teraz do River Island, na końcu zajdę tak na chwilkę do może Superdruga. O, tutaj mamy Superdruga, River Island tuż obok, ale wolę do River Island. Zajrzymy na Revolution i do BM-a i do domu. Wchodzimy teraz do River Island. No, to jest sklep, który naprawdę lubię.
Muszę Wam powiedzieć, że te produkty widzę pierwszy raz. Są teraz 1/3 ceny po 4,66 i są to maski do włosów, słuchajcie, z Herbal Essences. I tutaj mamy na dole maskę, tu płyn, tutaj mamy czepek i tak wygląda aplikacja. Nakładamy 12 minut, zostawiamy pod czepkiem i spłukujemy. Z jednej strony jestem OMG. Z jednej strony jestem troszeczkę ich ciekawa, a z drugiej strony jakoś tak nie przepadam za takim, wiecie, za taką formą. No ale fajny pomysł. I kolejna rzecz, która mnie zaskoczyła, to takie maski. Mega Rhythm po 7 funtów. Jest tutaj 5 masek. O, fajnie, że Wam pokazuję. Takie. I są to maski, które aplikujemy, słuchajcie, w ten sposób. Tylko tyle, że właśnie musimy mieć oczy zamknięte i to jest coś, czego ja nie bardzo się z tym zgadzam. Fajne na pewno w podróży, to na bank. 20 minut. Nie wiem, z jednej strony mnie korci, żeby to przetestować. Ciekawe stoisko. Pełno pierdół, ale takich fajnych, zapachowych, kolorowych. Także fajnie to wygląda. No zaraz się zastanowię, może je przetestuję. No i robaczki, mamy godzinę 14, mamy bardzo dobry czas, ja już się obrobiłam ze wszystkim. Teraz mogę zajść na spokojnie, słuchajcie, do B&M-a. Tak próbuję sobie tylko zlokalizować, gdzie on był. To było gdzieś tu. Tylko tak myślę, że jeszcze zajdę jeszcze raz do Bootsa, skorzystam ostatni raz z toalety, bo zakupiłam sobie jeszcze Red Bulla, więc za chwilę też go będę go aplikować w mój organizm.
Także idę do Bootsa, skorzystam z toalety. W River Island zakupiłam dwie rzeczy i powiem Wam, że już tak rozsądnie. Dzisiaj bardzo rozsądnie, już nie brałam tego, co po prostu gdzieś tam mi wpadło w oko, bo nie ma sensu. Coś kupiłam troszeczkę kosmetycznie. Dwie rzeczy ciuchowe. Teraz pójdziemy, skorzystamy z toalety, potem polecimy tylko do B&M-a i to wszystko. Także w B&M, jeżeli zakupię cokolwiek, słuchajcie, jakąś ozdóbkę, nie ozdóbkę, whatever, to już będę usatysfakcjonowana. Także odzywam się do Was, jak wyjdę z Bootsa i będę w B&M. No i teraz zobaczcie, ja właśnie już będę wracać i zobaczcie, jaka jest kolejka do New Looka. Mamy New Looka i kolejka jest dość spora. Ale powiem Wam szczerze, że z jednej strony warto, bo tutaj jest duży New Look. Może być troszeczkę wyboru, tylko ja się zastanawiam, czy mnie się chce stać. Czy mnie się chce stać, słuchajcie, za tym ciuchlandem. Wiem, że jest duży, to jeszcze się szło nawet do góry w tym New Looku. I buty, i nie buty, ale wiecie co, już tego ciuchlandu to już szczerze, to już troszeczkę dość. Jak mi się coś uda, za sekundkę będę, mamy Swarovski, ale pachnie, ale zapachniało gdzieś jedzeniem. Powiem Wam, że strasznie brakuje tego, żeby gdzieś móc usiąść i coś zjeść. Bardzo tego brakuje. Za tym chyba tęskni mi się najbardziej, powiem Wam szczerze, żeby była właśnie taka swoboda usiąść gdzieś i po prostu coś sobie zjeść. Nie, że podchodzicie i bierzecie na wynos, tylko po prostu coś zjeść. No, a dlaczego nagrywam? Wiem, że jest wiatr i mam nadzieję, że nie zagłusza, ale nagrywam, bo chcę Wam pokazać. No, tylko takeawaye. Niestety. Ale chcę Wam pokazać, bo za chwilę będziemy mieli naprzeciwko siebie Primarka. No i nie wiem, czy będzie to wyłapane, czy będzie to widać, czy nie będzie widać, ale była bardzo duża kolejka. Tu przede mną teraz macie kolejkę do zwykłego Wilko. Nie jest ona duża, ale do Wilko, serio? Aż tak? Jak to wygląda? TK Maxx jest zamknięty wciąż. Dobra, odgrodźmy się teraz od wiatru. Tak jak powiedziałam, TK Maxx jest zamknięty, więc nawet nie idziemy. Mam naprzeciwko siebie Primarka. No i właśnie chciałam Wam pokazać, czy będzie kolejka, czy nie będzie. Ten Primark jest dużo mniejszy niż tam w Edynburgu, więc w sumie dziwię się, że tutaj jest taka kolejka. Że ludziom się nie opłaca iść do... Znaczy jechać bardziej do Edynburga, do samego centrum. Jeżeli nie będzie kolejki, to może wejdę, ale szczerze mówiąc, nie, jest kolejka. Jest, widzę kilka osób, więc nie chce mi się stać. Tu proszę, TK Maxx.
Informacja jest, że będą otwarci w soon, czyli niedługo. Tutaj mamy o poprzeceniane rzeczy. Na przykład widzę zestaw za 32 funty dwóch toników. Powiem wam, że wiecie, co jest najgorsze? Najgorsze. Patrzcie, jaka kolejka jest do Primarka, no po prostu jest szaleństwo. A czekajcie, muszę wam to pokazać. Tam są ludzie. O, taka kolejka do Primarka. Jakby nie wiadomo, co w tym Primarku było, naprawdę. Nie wiem, ludzie chyba mają po prostu jakieś dziwne wyobrażenie teraz o tych zniżkach, bo tak naprawdę to w Primarku, tym dużym w Edynburgu, jak byłam, to naprawdę nie było zbyt wiele. Dobra. Tam mamy naprzeciwko nas, mamy właśnie B&M i do niego chcę się dostać, tylko tak patrzę, którędy muszę przejść. Dobra. Chyba tędy. Chyba tędy jakoś. Niestety z Maka nie skorzystam, bo jestem nogami. Też bym wciągnęła, przyznam wam szczerze. No, także co, teraz idziemy do B&M-a i jak już będę w sklepie, wezmę koszyk, o ile nie będzie dużej kolejki, to też wam coś pokażę. Mamy go już naprzeciwko mnie. I z B&M-a już będziemy uderzać na dworzec i do domku w końcu. No już mi się trochę chce do domu. Powiem wam, że te zakupy robione teraz w takiej dziwnej atmosferze to nie bardzo. I z tymi ograniczeniami zwłaszcza, że nie ma tych toalet, że jest naprawdę, kurde, ciężko, że nie można usiąść, że nie można normalnie sobie po prostu coś zjeść. No, wszędzie korki, wszędzie, kurde, kolejki. I powiem wam, że to jest trochę uciążliwe. No, także co? Ja popitalam do B&M-a, jest on naprzeciwko mnie. O, dokładnie tu. Teraz tylko muszę obczaić, gdzie jest jakiekolwiek wejście, żeby nie lecieć krzakami. Wiecie, o co chodzi. No, to szukamy. No i okidoki i wjeżdżamy na górę. Jesteśmy już, słuchajcie, w B&M. Idziemy na rzeczy do domu. Widzę, że troszeczkę poprzebywało. Mam nadzieję, że nie puszczą muzyki. Trochę wam teraz pokazuję tak o, bo nie wiem, czy mi się uda pokazać wam normalnie. Tu wejdziemy na kwiatki, na te takie o, właśnie ozdóbki. Bardzo ładne zresztą. Przejdziemy, popatrzymy. Moje kolory, moje mebelki. Idziemy też zobaczyć na farby. Czy tutaj coś potrzebujemy? Tu chyba nic nie potrzebujemy. Nie wiem, czemu mi światło mryga. Czekajcie, bo się nie mogę. O, obkręcić. Taśma. Taśmę też będę tą taką chciała, ale chciałam gloss białą.
Czekajcie, tu jest fajny taborecik. Może od tego zacznijmy. Jesus, powiem wam, że taki jakiś wzięłam sobie koszyk, który strasznie ciężko się prowadzi. Więc może ja go po prostu najzwyczajniej odłożę. To mnie się podoba, ale zobaczcie, dwie dychy, dużo. Bardzo dużo. To jest bardzo podobne do tego, co ja kupiłam, tylko ja kupiłam włochaty. Bardzo ładny, nie, no czekajcie, 20 czy... Nie, to jest Pink Velvet, czyli to jest coś innego, czyli ten jest chyba za dychę. A jak za dychę, to już brzmi lepiej. Bardzo ładny. Pasowałby do mojej sypialni, tylko bym mu nogi przemalowała. No ja nie wiem, jak ja się zabiorę, bo jestem bez samochodu. <laughs> Krzysio, help! Nie, no jak za dychę to spoko. Bardzo fajna cena i bardzo ładny. Pasowałby mi. Także zobaczymy, może przechwycę. No dobra, dojdę z wami tam gdzieś do... Strasznie ciężko się prowadzi ten wózek. Wzięłam jakiś chyba najgorszy wózek, jakikolwiek można było wziąć. Nie wiem, jak się połapię. Jakąś dużą torbę będę potrzebować. To też jest fajne. To mi się w ogóle podobało. Na przykład tak jak Oliwia moja nie chce mebli, to to jest takie fajne po prostu rozwiązanie na cokolwiek. 15. Mogłoby być tańsze, powiem wam szczerze. Naprawdę. Mogłoby być tańsze, bo to jest z materiału zwykłe, proste. Tutaj fajne, za 12, ale to się bardzo kurzy, to już wam mówię. Tu fajna półeczka, bardzo fajna, za piątaka. No ale pewnie jak znam życie, fajna na perfumy. Tylko jak znam życie, to pewnie trzeba, no tutaj są kołki. Czyli to już grubsza sprawa, bo trzeba było już wiercić, nie tyle co wbijać. No i proszę, takie półki, półeczki. To jest fajne, tylko że to jest TV Unit, ja bym takie coś chciała do któregoś z dzieci z pokojów. A mi wystarczyłby takie biurko by mi wystarczyło 7 dyszek, ale to też nie jest tak wcale tanio. O proszę, mamy tutaj mebelki. Tu, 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 tak szybciutko Wam pokażę. Tam jeszcze pójdę na farby. Jest trochę. No powiem Wam, że jest tutaj wybór. Tu naprawdę można powybierać. Nie wiem, jak się zabiorę. Wzięłam sobie jeszcze taką torbę, tak naprawdę. Te krzesełko co prawda nie jest ciężkie, to jest też fajne. Za 18. Takie na 3 tylko, ale fajne. Takie, no zawsze to już coś stoi w tym pokoju, nie? Za 3 dyszki. To mi się podoba za 25. Oto. Tak, to mnie się podoba. No ale to już jak będzie Krzysiu, jak będzie auto, jak będzie można się jakkolwiek zabrać. Dobra, zajrzyjmy teraz, słuchajcie, na co? Nie materacę. O, toaletka za 5 dych do dziecka do pokoju. Łóżko, fajne. Tu, czekaj, jeszcze, czekajcie, przejdziemy. Jak się jakoś uporam. Co my tu mamy? 25, te pufki u góry, trochę drogie.
No i takie o, pierdu, pierdu. Ten stoliczek też fajny, ale nie za 28. Szczerze trochę za drogi. To fajne, 25. Też wystarczające. Przepiękne te, teraz zobaczcie, jak potuczone. Za 130, za 150, nie wiem tylko, kto to kupi. Dobra, idźmy na rzeczy do domu. Tu widziałam, że taka fajna półeczka bardzo na perfumy. Ale moje perfumy stoją, więc niech sobie stoją. Nie wiem, jak ja tutaj, słuchajcie, wykieruję. Szukam takiej welwetowej dla Oliwii fajnej pościeli. Ostatnio nie było żadnej single. Czekajcie, muszę tu zostawić ten koszyk. Czy mamy jakiś single? Double, double king size. Tu jest single, ale taka, to nie taką ona chciała. Ona chciała taką pluszową. No i jesteśmy teraz na tych takich pudełeczkach. To też bardzo fajna sprawa. Pufki, nie pufki, to jest fajne. Może nawet i bym wzięła sobie, gdybym była z samochodem. Fajna, różowa, podoba mi się. Dwie dyszki. Fajne, nie dość, że to ładnie ozdabia miejsce, pokój, cokolwiek. No to jeszcze też fajnie naprawdę można coś zapakować do tego. No, to są te takie właśnie do tych mebelków, więc to mi się bardzo podoba. Na to się przyczaję, postaram się namówić któreś z dzieciów, żeby się na to zgodziły. Tu mamy coś w różu, fajne lusterko, podobne do mojego, tylko że ze złotym dodatkiem, widzicie? 3 funty, bardzo ładne. I za piątaka też fajne na kwiatka. Mała ozdoba, bardzo fajna. Tu jakaś taca, ten kwiatek wiszący fajny, te kwiatki wiszące fajne, ale ja nie mam za bardzo gdzie wieszać. Na świeczki, napisy, to jest bardzo fajne. Tylko szkoda też, że dyszkę, ale fajne, fajna ozdoba. Bardzo fajna. Ok, tu też na świeczkę. Tu mamy już w srebrnym kolorze literki, to co ja mam. Takie te, no, o, te tacki po 3 funty, co też mam już. Na świeczkę, fajny świecznik, tu fajne też, fajne, fajne ozdobne. I czy pojemne? No nawet, nawet, nawet. Skromnie pojemne, pojemne. Takie niby małe, ale też ładnie wygląda. Nie widzę ceny. Światło gaśnie i się zapala. Po 8 funtów to fajne. Te kwiatki. 6-8 funtów, ładne. No i o. I takie ozdoby. Hello, to ładne. No i tak by to wyglądało. W czerni to mnie nie bardzo interesuje, także przejdźmy dalej, bo tutaj nie ma za bardzo nic dla nas. Idziemy dalej.
Teraz przejdziemy tu. Światła, światełka to nie, lampy, lampeczki nas nie bardzo interesują. A lustra. Możemy sobie zobaczyć. Co prawda ja nie potrzebuję, ale możemy zobaczyć. To jest ciekawe. Na biżuterię. Mamy lusterko i możemy sobie jeszcze powiesić biżuterię, także fajna sprawa. Tu fajne, ozdobne też takie literki świecące. Jest nawet literka O, chyba Oliwce nawet kiedyś coś takiego kupowałam. Tu ładne za 25, no ale widzicie, 25, a te moje było ogromniaste. Tu też fajne, zobaczcie, duże za 34,99, ale bardzo ładne. No i dużo mniejsze od mojego niestety. Tu fajne, to mi się podoba bardzo. Tu fajne różowe pompony, tu znowu literki, światła, światełka. Fajne sprawy, tu fajna kolorystyka tych papierowych. Może by mi to fajnie wyglądało w kuchni, ale teraz nie chcę brać nawet w ciemno, bo nie mam pewności, jak to będzie wyglądało. Tu fajne z świecące. Dużo jest ozdób fajnych, naprawdę. Tu zobaczcie, ile światełek. Ile tu światełek. Tu jakieś ananasy, nawet do kuchni fajne. O, tu takie żarówki, ananasy też bardzo fajne. Zadyszkę. Bardzo ładne do kuchni. Ja nie wiem, no ja nie mam nic w złocie niestety, <laughs> słuchajcie. U mnie to ciężko, ale ktoś, kto ma właśnie tak różowo, zielono, przepraszam, złoto coś, to naprawdę fajna sprawa. Fajnie to wygląda. No i tu też latarnia. Różne, przeróżne. No i tutaj ciąg dalszy luster. Nie ma w każdym razie takich największych, największych. No, także lecę dalej. No i hejo, hejo robaczki, mamy godzinę po 16, dokładnie 16 chyba 3. Ja już zakończyłam mój shoping, słuchajcie, trochę się zgrzałam, jestem głodna. No jak przyjadę, to chyba, słuchajcie, nie wiem, ale chyba wykończę tą całą sałatkę. Także jestem bardzo głodna, jest 16:06, ja pociąg mam 16:13, to jest ten do Edynburga, 16:35 jest na Tweedbank, czyli 16:35, no to czyli jeszcze mam pół godzinki, więc spoko, udało mi się, słuchajcie, wszystko ogarnąć. Znalazłam świetne rozwiązanie, jeżeli chodzi o shoping. Słuchajcie, ja byłam z taką torbą jedną, tą Saversa, i zakupiłam torbę za piątaka, taką shopping bag. Zmieściłam, słuchajcie, tu wszystko. Tam jest wszystko, co pozakupywałam, a zobaczycie, jak Wam pokażę, że nie jest tego mało. Jedyne, co się nie zmieściło, to nowe krzesełko. Kupiłam takie krzesełko, bardzo ładne, welurkowe. Jestem tak głodna.
The next train at platform 1 will be the 16:13 service to Edinburgh, calling at Brunstane and Edinburgh. This train is formed of 3 carriages.
No, także teraz będzie jechał pociąg do Edynburga i za pół godzinki mam mój. Także odezwę się do Was już w domu, boli mnie ręka, wypiję sobie chyba troszeczkę Red Bulla i powiem Wam, że żałuję, że normalnie nic nie kupiłam do jedzenia, jakiegoś batona, wafelka, cokolwiek. Nie wiem, no po prostu przechodziłam i jakoś tak i mnie wyleciało. No nie kupiłam nic. Tylko Red Bulla przechwyciłam. Ja to jednak jestem. Dobra, odzywam się do Was już w domu.